Dobry wieczór, Google Pizza. Google Pizza? W takim razie pomyliłem numer. Nie, Google niedawno przejęło tę pizzerię. A, okej. No dobra, w takim razie chciałbym zamówić pizzę. To samo co zwykle? Jak to to samo co zwykle? Skąd wiesz, co to jest? Ostatnie dwanaście razy z tego numeru zamawiano pizzę z salami, pieczarkami i ostrymi papryczkami chili. Okej, może być. Mogę tym razem zaproponować pizzę wegetariańską? Nie, nie cierpię warzyw. Ale masz wysoki poziom cholesterolu. Skąd to wiesz? Dzięki twojej elektronicznej karcie pacjenta. To nie może być prawda. Nie! Chcę po prostu moją pizzę! Biorę już leki na cholesterol. Nie bierzesz. Dwa miesiące temu wykupiłeś leki na miesiąc. Kupiłem te leki gdzie indziej. Nie wynika to z twojego wyciągu konta ani danych z karty kredytowej. Zapłaciłem gotówką. Biorąc pod uwagę twoje rozliczenie podatkowe, jest to niemożliwe lub masz jakieś nieujawnione dochody. Dość tego! Mam już dość tego całego Google, Twitterów, Facebooków i Whatsappów. Wynoszę się na bezludną wyspę, gdzie nie będzie zasięgu ani szpiegowania. Rozumiem, ale twój paszport stracił ważność pięć tygodni temu. Mam umówić wizytę na wyrobienie nowego? Tak, poproszę.